Jo, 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 się nazywam Power Marcin. Ja dzisiaj wam nagram o moim telefonie starym Samsung Galaxy Note 8. Trochę wygląda jak, że to jest, słuchajcie, stary telefon ma, no, słuchajcie, pobocze takie stare, ale z tyłu ma taką obudówkę starą, ale czekajcie, czekajcie, się go czas da włączyć. Sprawdzę. O, patrzcie, gdzie da się go włączyć, widzicie. O, Samsung ma dosłownie taką logo. Okej. O, okej. Już on się włączył. Samsung. Patrzcie, tak samo miałem. Tylko zaresetowałem, ale patrzcie. Już się uruchamia. Widzicie? Ja też także na nim nagrywałem pierwsze odcinki. I patrzcie. I dlatego też mam nim grę Crafting and Building. Wszystko na nim, a to będzie odcinek 7-minutowy, więc patrzcie, sami widzicie, jak to wygląda. Facebook na nie działa. Uruchamiam sobie Face'a. Mogę się zalogować. Uruchamiam sobie Google'a. Uruchamiam sobie Google'a i mam. O, widzicie, mam. O, patrzcie, widzicie, nawet mam produkty, że Android 15. Wszystko co nie to jest Android 15. Patrzcie, patrzcie, teraz jak to wygląda, powiększę sobie tło. Gdzie to wygląda pięknie, wszystko pięknie. Dobra. Teraz wam właściwie pokażę moje aplikacje, które miałem wcześniej na moim telefonie. Znaczy były od firmy Microsoft, ale tylko nieważne. Także wam pokażę wszystkie właściwie recenzje gierek, więc patrzcie, to już wygląda. Ustawienia także były w nim inne. Ustawienia też były inne, także były. Także firma Samsung. Pokażę, czemu nie mogę otrzymać aktualizacji. Teraz patrzcie, jaki jest taki ten problem. No i jeżeli jest ze mną Janek Wołoćko, temu teraz pokazuję w Samsung, że czemu nie mogę aktualizacji szukać. No gdzie jest ten Galaxy Store? No tu chyba w Samsung trzeba wejść. I tu jest Galaxy Store.
Teraz pokażę, czemu to aktualnie ciałem. Widzimy się za moment, aktualnie Galaxy Store. To teraz wam pokażę, czemu nie mogę zrobić aktualizacji. Klikamy sobie aktualizację. Patrzcie, gdzie wymaga konta. Oczywiście. Patrzcie, loguję się przez Google'a. Loguję się przez Google od razu. I D, I, I teraz widzicie, jak mi wszystko wyskakuje. Weryfikowanie numeru telefonu i weryfikowanie kodu. Telefon właśnie to jest tym wymaga. To ten stary, to jest stary modem, dlatego takie moje pani Patrycja albo Jankowi Wołoćko, że też przypomniał pani Patrycji, żeby także te nagranie wysłała, czy wysłał Janek Wołoćko tej pani Patrycji albo bliskiej osobie, że powiedział, że też nie można aktualizować telefonów. Wchodzimy z tego. Teraz patrzcie, teraz trzeba będzie wejść sobie w ten Google, też jest najnowsze wszystko. Najbardziej pojedziemy sobie przez chwilę Crafting and Building. Sobie też słuchajcie, działa w tym telefonie. Możecie sobie zobaczyć, wszystko funkcjonuje ładnie. Miałem swoją grę nawet, tylko została. Oczywiście mam villagerowo. Teraz i tylko patrzcie, tu miałem swój świat. Tyle też bombardowałem, jak sobie widzicie, leżałem na nim craftinga and buildinga. Może kiedyś jeszcze na tym moim telefonie nagram o Realme rezenzję, którego obecnie nagrywam, więc pokażę. Gdzie złoty jabłusz, tylko reklamy będą w tej grze, bo to jest gra. Czekajcie, tylko odłączę się od internetu, widzimy się za moment. Okej, teraz już się sobie zobaczyć, jaki miałem. Chciałem tak, że no i ja pokażę, że jakie miałem też na nim mody, że jakie na nim ja pokażę wam. Widzimy się za moment już przy etapie, nie przy etapie, tylko przy okej, teraz wam pokażę cały mój stos ekwipunku, którego mam mody, patrzcie, to są moje stare wszystko. Patrzcie. Gdzie mam te meble, poczekajcie, powiększymy to trochę. Gdzieś powinny być te meble.
O, widzicie, to są te portale, może te meble chyba usunąłem ten mod. Ale miałem te meble. Może chodźcie zaraz spotkamy te meble. O, widzicie, mam, gdzie to są te meble? Gdzie to właśnie te wszystkie meble pozgrywałem. Jakiś czasem, że mam migawka. Wszystko tu się zgrywałem, wszyściuteńko. Ten telefonie. Więc widzimy się już przy etapie końcowym. Widzimy się już przy etapie końcowym. No, oczywiście już przy crafting and building. Okej. Na dzisiaj to już koniec odcinka. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Zostawcie subskrypcję oraz lajka, bo będziemy dobijać do miliona osób widzów, dlatego do usłyszenia. Cześć. Pa, pa. Mamy zamiast jeszcze jedno pytanie. Jeszcze wam pokażę jeszcze jedną tak na wyłączenie telefonu. Widzimy się za moment. Okej, teraz wam pokazuję, jakie sobie opcje zasilania. Pokażę, gdzie wyłącza się na mój telefon. Widzicie, wyłącza się w ten sposób. Okej, to już koniec na dzisiaj odcinka. Naprawdę, do zobaczenia i cześć.